Jo, cześć, siemanko, to co, lecimy dalej. Lecimy dalej, przebijamy się dalej, Władca Niebios. O, idealnie jest pole nawet. I chyba go nie zajął.
Nazywam się Harchus. Idę.
I super, od razu wjeżdżamy. Chybienie, co? Harchus! Kolego!
Zmiażdżę wrogów upadłego.
On jeszcze ignoruje osłonę, to jest po prostu chore. Dobra, tu będzie dobra pozycja. A kurde, demona muszę jakoś tu przycisnąć. Jeszcze nie wiem jak. Ale jakoś muszę.
Rozerwę cię na strzępy.
No, to dostał encik. Dobra, demon i tak przejdzie, to spoko, ale zanim w ogóle... Nie, to nie jest demon, to jest władca demonów. Zanim on tam w ogóle dojdzie, to Jezu, ile czasu minie. Gdzie Harchusik? Znaczy nie Harchusik, tu możemy narzucić żądzę krwi.
Jestem uzdrowiona.
Okej, healowanko, bufowanko. Te bufy mają mega dobre, kurde, u elfów. Nie mogę się doczekać, żeby nimi zagrać, powiem szczerze. Ej, odrzucił nas.
Czekam.
No, 440 obrażeń tylko niestety, ale bleed wszedł, to jest ładne.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
No i bombardujemy. Płoń. Dwa razy krytyk i w sumie backline nie padnie.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Pięknie.
Mam kogoś zabić?
No i last hit.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Chyba bardziej do środka dam tego władcę demonów, tak sobie myślę.
Słabeusze.
Chociaż to zależy wszystko, jak się mapa ustawi tak naprawdę. Tyle zależnych po prostu tutaj. Dobra, co my tu mamy? A to jest dziwne. Kraken, naga, naga, naga i te dwie czarne polimorfują. I teraz tak. Bijemy się w środku. Jest szansa, że środek będzie jakby zapełniony. To ja bym dał Harchusa tutaj i może tak byśmy zrobili? No teraz tak, najlepiej by było je zabić jak najszybciej.
Biegnę.
To zróbmy tak. Dobra, i Krakena też tam skupimy. O, Kraken będzie do przodu szedł?
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Ciekawe.
Inferno!
Ładnie.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Na razie bardzo ładnie. Kurde, szkoda, że nie drugi kryt. Po 105 kryta to by ładnie się dało i by kurczę byśmy zabili. No dobra, nie zabilibyśmy, tam by trochę zostało jeszcze, ale i tak by było nieźle. Teraz tak, ile ty masz 300? No to uderzyłbyś mu za 600. Może dajmy krwawą ucztę jak na razie i z riposty po prostu bijemy. Harchus dostanie pewnie stuna. No dostał niestety.
Ale okej, to i tak nie przeszkadza. Harchus tutaj skip niestety. Okej, ale jest demon, znaczy władca demonów. Pyk, za 225 kryt, idealnie. Super. Harchus dostał lepszą inicjatywę. Żądza krwi rządzi. Może przesuńmy się tutaj i spróbujmy tą nagę wybić? Chciałem jeszcze dwa ruchy później. Ona raczej na pewno umrze w takim wypadku. Może tą od healowania? Okej. Krakenowi w sumie zdjęcia osłony też spoko. A co to za AoE było? Wrogowie do... Ej, to ja... Kurde, ja do tego nie doczytałem. Ty, fajne, czyli jak przeciwnik korzysta z osłony, to wtedy władca demonów zadaje obrażenia AoE. 135 to jest całkiem sporo i to fajny value można z tego wyciągnąć. Kurde, jak nie wpadnie kryt, to nie zabijemy tej healerki. No niestety, 13 HP. Szkoda. Szkoda, bo to
Idę.
mogliśmy fajne value z tego wyciągnąć. Teraz tak, atakować z łapy, czy może palące zepsucie, które zada 220 obrażeń? Oni i tak ją wykończą, więc w sumie już lepiej walnąć z łapki jakimś krytem. Chociaż ten kryt jakoś tam dużo nie dał, ale bleed wszedł, to się liczy. Krwawienie siedzi.
Czego chcesz? Przede mną nie ma ucieczki.
Nie wykończymy go jeszcze, chociaż musiałby jakiś potężny kryt wlecieć.
A co ty na to?
No i teraz trzy kryty. Trzy kryty od naszych pandemoniuszy i mamy to.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Ale te kryty też nie idą. Ej, ale to w sumie git, bo władca demonów go zabije i on się wychiluje przez to. To jest mega dobre. No i super. 225 heala. Jak zwykle Harchus mega obity, nie?
Słabeusze.
Wezwanie istoty drzewiec i 500 Infernal Many? To trochę słabo, powiem szczerze. Jak pójdziemy tędy, to już tutaj mamy prostą drogę na stolicę. Dobrze. Okej, czyli typowo trzeba tą ścieżkę na razie odpuścić i przenieść się w... Ty, a jak się mam tutaj dostać w takim razie? Czy ja coś pominąłem? Chwila.
To mam zrobić?
To miejsce jest niedostępne. No spoko, no bo tu jest jakby woda. Tu w ogóle wygląda, jakby tu była stara cytadela elfów, nie? Taka spalona? Tu jakieś bramy. Tu coś będzie. Tu będzie chyba druga część scenariusza w takim razie, no bo jak inaczej? To jest kawałek tej starej mapy. Bo my żeśmy chyba stąd przechodzili. Tu chyba jest to, gdzie nas złapały demony i zamieniły. Tak mi się wydaje, ale głowy sobie nie dam uciąć. Tylko teraz tak, jak tam się przedostać? No bo przez tą wodę tutaj nie przejadę. To na pewno. Tu przejścia nie widzę żadnego. Może tędy? Nie, no tu idą same góry, patrzcie.
Co?
Gdyby taka mała mapa była? To ja przecież nawet nie dojadę do tego. Nie dojadę z głębi czarta. Raczej. Chociaż... Tu jeszcze 1600, 1500. No ale to jeszcze dwa levele. Kurwa. Ciężko raczej.
A ty co?
Dobra, to już sobie możemy zaklęcie zacząć rzucać. Przed tym.
Co?
Chociaż czekajcie, ile to ma? Bo tak, tu są same rzezimieszki, to jest taka zwykła walka, a tu co jest? O, dwa razy nocny tancerz. Te cholerstwa ignorują osłonę. Ale my będziemy w stanie dojść tam raczej, więc no spokojnie mogę to sobie jeszcze zaatakować.
Nie ociągaj się.
Bo najlepiej by było ich wbić na kurde wyższy level, ale to jeszcze 1600 expa też.
Bolało?
Pięknie. Archusa trzeba tu na górę przesunąć, niech w niego wjeżdżają.
Nazywam się Harchus.
Na buście od Dipsa to nic nie będą w stanie zrobić.
Uderzę pierwszy.
No i bombuje. Bomba, bomba. Czy był jakiś trening wcześniej? Znaczy, wiecie, mogę się niby cofnąć do tego miasta i tam w tych towerach się bardzo fajne istotki respiły do zdobycia expa. I myślę, czy by tak w sumie nie zrobić.
Inferno! Łaknę niewinnych dusz.
Podoba mi się, jak ten władca demonów siedzi tak z tyłu i taka jednostka supportowa dla Harchusa, wiecie? Bardzo mi się podoba. Ty złejtuj sobie.
Uderzę pierwszy!
Umiera!
Nie, tylko włócznik. Bombardino! Niesamowita kamera. W ogóle ujęcia kamer na tych walkach są czasami przezajebiste. Bardzo mi się podobają. Ale oni tak z pół kąta jakby zrobili, to by było o wiele lepiej. Niż tak po prostu jak jadą z boku z walki, nie? W sensie czasami to fajnie wygląda, faktycznie. A, przedmiot na sprzedaż. Czyli nic ciekawego. No dobra. No i teraz ostatni bufik. Mamy wszystkie trzy, fajnie. Wszystkich na fullu. Chociaż spodziewam się, że nasza trójeczka będzie nieżywa. No dobra, to teraz tak. Oby była prosta droga.
Do usług.
Niestety ci nocni tancerze mają taki... To jest chore jak wielki. O. Tylko że to on przejmie. Jak duży... dużą inicjatywę oni mają, nie?
Do usług. Łap.
Ale dobrze, nasz demon jest taki hapiasty.
Poczuj ból.
Jednego maga będę w stanie przesunąć. To jest dobra informacja. Zróbmy tak na razie. Ciebie poproszę, żebyś się tutaj oddalił. Możesz dać tutaj wytrzymałość na razie. Chociaż ty ile bijesz? 135. Nie ma szans, że oni przeżyją. O, ale ten jeden już nie dostał. To już jest dobra informacja.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
To ciebie bym dał tutaj. O Jezus.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
To semi sklika zrobiłem. Dobra, ty nie dasz rady, ale zdefujemy cię, bo chcę, żeby ich jak najwięcej ich przeżyło po prostu.
Stój!
Kurde, 8 HP, no.
Łap. Do usług.
Pytanie, czy oni ignorują osłonę. W sumie.
Łap. Do usług.
Bo jeżeli ignorują, no to lipa.
Nazywam się Harchus.
Jeszcze dwa ataki Harchusa. Pięknie, 216, bardzo ładne obrażenia.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Czekam na śmierć. Zmiażdżę wrogów upadłego. Wrogów upadłego.
No można by już zaatakujmy jeśli.
Inferno!
Liczyłem, że jego bardziej trafi.
Poczuj ból.
Wtedy demon by go wykończył.
Łap.
Dobra, ale demon i tak wykończy, co jest mega dobre.
Czekam.
237.
Łap. Do usług. Poczuj ból.
Jezu, 19 HP, ale jak on go teraz zabije, to się uleczy. Pyk.
Pożrę cię.
300 HP. O, jak dobrze. Dobra, spróbuj wybić drzewko. Nice. I teraz Bleed powinien dobić. Pięknie.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Ciebie zdefujemy. Dobra, nice.
Łap.
No nocni tancerze to jest chora jednostka, w sensie, no ja będę ich spamować, podejrzewam.
Ile jeszcze?
Ty, czy on jak się odwrócił, to był łysy, czy mi się wydawało?
No nie. Słabe usze.
No, słabe uszy. Ale teraz musimy się cofnąć do miasta. Tylko tak, ja bym cofnął się w sumie już tutaj. Ja wiem, że daleko. Ale jak się tam cofniemy, to przy okazji będziemy w stanie fajny exp dostać. Dobra. Samo wyleczymy. Okej, i teraz tak. Poczekaj, a tu w sumie ta wieża smocza? Może coś tam będzie ciekawego? Myślę coś... Włodarz, ej! Dwa giermki, dwie czarownice. Dobra, ale jest włodarz. Ej, fajnie.
Nic nie stanie mi na drodze.
Kurde, jak on fajnie wygląda.
Nazywam się Harchus.
Szczerze? Nie wiem, czy to wolące zepsucie nie będzie tu git. Ty, jakby tu Harchus mógłby się przemieścić.
Jeśli jesteś pewien.
O ja. Przecież to by było takie dobre. Bo czarownica w chochlika zmieni. Aj, niepotrzebnie się podsunąłem, bo giermek pewnie przejmie atak.
Jej!
Mhm, dokładnie. Ty, a te giermki też wytrzymałe. Dobra, strzelajcie, chłopaki.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Jestem poważnie ranny.
Pięknie.
Rozkazuj mi.
No nie.
<laughs> O! A no tak, on też ma tą umiejkę.
Mam kogoś zabić?
No i dobra, pora na moich bombardierów.
Poznaj grozę! Zmiażdżę wrogów upadłego.
Ej, ale głos mi się totalnie nie podoba włodarza. Jestem trochę disappointed, powiem szczerze.
Łaknę niewinnych dusz.
Ty, władca demonów? W porównaniu do włodarza głos ma o wiele lepszy, nie?
Nie zostanę pokonany!
No nie, włodarz nie ma dobrego głosu.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
Włodarz słabo z bliska jeszcze wygląda. Inferno!
Bolało.
Pięknie. 203 expa tylko.
Słabeusze.
Niewiele. Ale spoko, zawsze coś. To jest nieaktywne. Tu mamy jeden ruch w walce. No i tu właśnie te wieże. Bo te wieże zazwyczaj skrywały jakieś mocarne... O właśnie, Mroczny Lord, nicoś, nicoś. Dobra, lecimy.
Nic nie stanie mi na drodze.
Dobra, damy tutaj.
Jeśli jesteś pewien.
Dawaj, Yui. Super. Wiecie, nie chcę zagrać scenariusza i nie zlevelować do końca jednostek, bo to tak trochę bez sensu, nie?
Zmiażdżę wrogów upadłego. Nic nie jest wieczne.
O, chybienie, bardzo ładnie.
Stój!
Dobra, on już się nie ruszy. Kurde, nie jestem w stanie się tam dalej przemieścić, ja nie mam 3 UI. Szkoda. Dobra.
Słabeusze.
Powoli do przodu. Ile wy tam jeszcze, chłopaki? Ej, wy jeszcze 300 expa. To tylko biały czarodziej, to możemy na szybko kliknąć. To 50 expa, piechota mnie chodzi.
Słabeusze.
Mikstura wskrzeszenia, wow. A, protektor.
Gotów do działania.
Nic nie stanie mi na drodze. Słabeusze.
Powiem szczerze, zbieranie tych run jest takie bezużyteczne w sumie. O, to sens tam są skład.
Czekam.
No to powtórka z rozrywki.
Słabeusze.
No i ile? 100 expa. Dobra, to już w drodze zdobędziemy, nie? I tutaj też w sumie jedna walka. To coś po drodze złapiemy zaraz. O, taki idealny. To powinno dać wystarczająco expa.
Tak, mój panie.
Czekajcie, wyłączmy. Bo teraz oni będą mieli level up, więc to sobie zobaczymy.
Inferno! Inferno!
Jakie te młode uszy są wielkie.
Słabeusze.
Chociaż ja już w sumie ich widziałem niby, nie? W gierce, ale... No, robią chłopaki wrażenie. A ty, kolego, ile tobie brakuje? To jeszcze 600 expa brakuje, a się żeś wykoleił, powiem ci. Ej, a co ja tu widzę? Gdzieś tu... O, widzicie? Ej, bo tu jakiś most będzie, czy coś. Podejdźmy tam, może jakaś interakcja będzie. Bo i tak się na mapie generalnie nic nie dzieje. No jestem trochę zawiedzony, że O, patrzcie! Coś tu jednak jest. Stój, kim jesteś i co tu robisz? Odpowiadaj. Jestem sługą mistrza. Opuścić to miejsce, póki jeszcze możesz. Tylko poczekaj, sługo, twój czas wkrótce nadejdzie. Ej. Tu się coś wydarzy.
To mam zrobić?
Czyli tu będzie jakieś przejście. Okej. Ciekawe. Fajne. Lubię takie rzeczy. Taki, wiecie, smaczek dodany. Kurde, ale dobrze zauważyłem. Przecież to można było tak łatwo przepuścić. No i co, jeszcze na nagi można. Uuu, dwa krakeny. No dobra.
Nic nie stanie mi na drodze. Prawie biegnę.
Tylko chwila, to jest naga, naga i czarna. Szczerze, pozbądźmy się tej czarnej na początku. Jak najszybciej tak naprawdę.
Czego chcesz? Czego chcesz?
Dobra.
Voluntas.
No i siła Modeuszy. 68 dipsa tylko. Ale mamy dotkę nad nich. Zobaczmy.
Niosę śmierć!
Podobna animacja, nie?
Zmiażdżę wrogów upadłego.
W sumie.
Ła.
Myślę, że na tego będzie lepiej. On powinien dać więcej inicjatywy. W każdym razie ważne, że paraliżu nie mają. Teraz trzeba
Nie powstrzyma.
wycofać Harchusa tutaj na tyły, żeby on miał premię. I możemy się dalej bawić. A, oni nam kurwa nie dadzą. Dobra, ale oni tego też nie zajmą. Więc chodźmy tu i dajmy się defować. Wyłączmy osłonę. Tu skorzystajmy z osłony.
Nic z ciebie nie zostanie.
Pięknie, 300 dipsa.
Czego chcesz?
No wrzuć tą osłonę.
Przede mną nie ma ucieczki.
Okej. Modeusze do akcji. Ej, Modeusze mają tak podobny głos do w sumie wcześniejszej wersji, nie? Jak byli pandemoniuszami. Chociaż wyglądają o wiele bardziej demonicznie. Trochę brakuje tego dipsa. Pięknie, 300 kolejne.
Przede mną nie ma ucieczki.
Zmiażdżę wrogów upadłego.
O, powoli dokładamy.
Nikt mnie nie powstrzyma.
Mam kogoś zabić?
Kurde, ty się ruszyć to jeszcze nie możesz? O. To nawet dobre rozwiązanie było. Jeden heal z głowy. Tylko musimy i tak go zaatakować, żeby ripostę mu zdjąć, nie?
Czego chcesz?
Osłoń go.
Przede mną nie ma ucieczki.
Nie wiem, czy oni się nie chcą skupić na władcy demonów w sumie. Ale chyba największy problem z jednostkami dystansowymi mam taki, że ten damage im nie skacze. Nie, jest jakby z levelem te 3 levele im skacze damage, a później jest taki trochę regres.
Zmiażdżę wrogów upadłego. Ognisty pogrzeb!
Odnoszę wrażenie. No dobra, zaatakuj go, no musimy to zużyć przecież.
Przede mną nie ma ucieczki.
Nie podoba mi się, że ma tak mało HP.
Czego chcesz?
Obydwoje mamy na froncie mało HP.
Nie mogę służyć w takim stanie.
Możesz, możesz. Pierścień daje radę. Dobra, pełna para. Nieźle. No i dajesz.
Ustąp.
Kurwa, 1 HP.
Nazywam się Har. Co ty na to? Zmiażdżę wrogów upadłego w poczet.
Ty jak za to z 500 expa powinno być. O, idealnie trzeci Modeusz doszedł. Ile? 1000 expa!
Słabeusze.
Wow. 2 zwinności, 1 wytrzymałości.
Jeśli jesteś pewien,
Ten armor to taki se. Dobra, odsapnijmy, zróbmy save'a i ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Like sobie, komentarz, widzimy się w następnym odcinku. Cześć, pa.